Porady wróżbita Maciej, słucham.
Dzień dobry, chciałam się dowiedzieć coś o mojej przyszłości, czy mój chłopak się mi oświadczy.
Ale piękne pytanie, ale przyznam, że nie zadajemy żadnych pytań, czyli ja rozkład ogólny, a za którym razem Pani się dostała?
Za drugim razem.
Za drugim, no zobaczcie, naprawdę program jest fantastyczny, bo dzwonicie w trakcie porady i jeżeli tempo programu będzie utrzymane, jeżeli będzie telefon za telefonem, to będziecie dostawać się z taką łatwością, zobaczymy. Czyli życie uczuciowe głównie. No jest pokazane, proszę Pani, mężczyzna stateczny jest, ja w ogóle jego widzę, proszę Pani, jako człowieka niezależnego zawodowo. Ja, ja go widzę, proszę Pani, jako człowieka posiadającego coś własnego, proszę Pani, na przestrzeni czasu.
Tak.
A, widzi Pani? No właśnie, bo ja widzę tutaj posiadanie coś swojego, ja widzę tutaj działalność gospodarczą, proszę Pani. Nie wie Pani co? Uważam, że tak. Uważam, że tak, ale wie, wie, wie Pani co? Będziecie mieć problem z mieszkaniem, to od razu Pani mówię.
Tak, tak.
A widzi Pani? No ja wiem, że się zgadza. Yy, oświadczy się, o, o, oczywiście. Tutaj ja widzę związek bardzo poważny. Tutaj jest, o, karta związku, jest tutaj czwórka buław, czyli to będzie Pani mąż. O tym też mówi gwiazda i król monet. Ale będziecie mieć problem z mieszkaniem. Tutaj karty bardzo wyraźnie pokazują, że będziecie wynajmować mieszkanie. Tak to karty pokazują. Będziecie mieć problem z takim stałym lokum. Z tego względu, że nie za bardzo będziecie chcieli mieszkać yy, yy, no, z rodziną. No, uważam, że będziecie mieszkać z...
Tak.
A ja wiem, że tak, widzi Pani, no właśnie. No, a no właśnie.